Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pięć zestawów startowych z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Przypominam, jestem u Grzesia Urbanika w odwiedzinach. Dzięki uprzejmości właśnie Grzesia mam możliwość nagrywania różnych odcinków z produktami z FIFA. Także tutaj zapraszam Was do sklepu Szymo Sport. To jest sklep Grzesia. A ja teraz e, zaczynam otwieranie pięciu zestawów startowych. Przypominam, w takim zestawie mamy album, trzy saszetki i trzy karty limitowane. Czyli będzie piętnaście limitek. Miejmy nadzieję, że będą to różne limitki. No i również piętnaście saszetek sobie otworzymy. Pierwszy zestaw. Mamy trzy saszetki. No i teraz limitki. Jakie karty limitowane nam tutaj wpadną? Mamy Kwicze Kwaracelię, mamy Aleksandra Arnolda i mamy Nika Woltemade, czyli Niemcy, Real i Paris Saint-Germain. Ok, to sobie odkładamy i lecimy z unboxingiem trzech saszetek. Zobaczymy, co ciekawego uda się trafić. Dominator Burkhardt z Eintrachtu, Erling Haaland, fans favorite Norwegia i niebieski Jair Cunha z Botafogo na fansie. Saszetka numer dwa. Wpada logo Bot- Botafogo. I tu znowu mamy Jaira, ale na zwykłej karcie fans favorite. Do tego Elite Jude Bellingham. No i trzecia saszetka. Magician Taylor. Grimaldo na fansie. I również Grimaldo, ale niebieski na fansie. Ok, pierwszy zestaw otworzony. Lecimy z drugim. Trzy saszetki. I teraz jakie limitki? Z limitek mamy Trincao ze Sportingu, Vitinha Paris Saint-Germain, bardzo podobni, i Tapsoba Bayer Leverkusen. Takie trzy limitki, czyli inne aniżeli w tym pierwszym zestawie. No i otwieramy trzy saszetki.
Dominator El Kaibi z Olympiakosu. Christian Pulisic z Milanu. Yamal na karcie Elite. Logo Liverpoolu. McAllister Argentyna i mamy kartę Golden Baller Cristiano Ronaldo. Pięknie. Cristiano Ronaldo. I mamy trzecią saszetkę z tego drugiego zestawu. Cucurella z Hiszpanii, Desiré Doué, Fansik i niebieski Fede Valverde. Ok, trzeci zestaw. Saszetki wyciągnięte, no i jeszcze limitki. A z limitek widzę, że jest Barcelona. Rafinha z Barcelony, Declan Rice Anglia i Wojciech Szczęsny, również Barcelona, czyli dwóch zawodników z Barcelony i Anglik. I teraz saszetki. Titan Virgil van Dijk, Andrea Pirlo na fansie i czerwony Rafa Leao, więc pięknie taka saszetka Milanowa. Lewis Skelly, Cole Palmer i niebieski Zinedine Zidane. Logo Marsylii, Hincapie na fansie, Barcola niebieski. Lecimy z czwartym zestawem. I kto nam tutaj wpadnie? Jest Rafa Leao z Milanu, Angelo Al Nassr i Christensen Eintracht. Także super. A co będzie w saszetkach? Dominator Martinez. Zwykły Rafa Leao i na karcie Elite Acerbi.
Magician Llorente, Zaire Emery Francja i czerwony David Trezeguet. Otamendi, Hjulmand i niebieski McAllister. I zostaje nam ostatni zestaw startowy. Jakie limitki będą tutaj? Vinicius z Realu, to jest pierwsza. Druga Jonathan Burkhardt, Eintracht. I trzecia Laporte, Al Nassr. No i zostały nam jeszcze trzy saszetki. Co ciekawego tutaj wpadnie? Saliba, Barcola i proszę, fioletowy Ronald Araujo. Dominator Schick, Valverde i niebieski Yamal. I ostatnia saszetka. Titan Ronald Araujo, Zinedine Zidane i niebieski Matteo Gabbia. Czyli reasumując, z limitek trafiliśmy chyba każdą inną. Z Al Nassr mieliśmy dwóch zawodników. Laporte i Angelo. Z Eintrachtu również dwóch widzę. Christensen i Burkhardt. Teraz Barcelona. Też dwóch. Rafinha i Wojciech Szczęsny. Z Realu mamy też dwóch. Alexander Arnold i Vinicius. No i pozostałe, a nie, tu jeszcze mamy dwóch zawodników z Paris Saint-Germain, Kwicza Kwaracchelia i Vitinha. No i pięciu różnych, czyli Niemcy Woltemade, Rafa Leao z Milanu, Declan Rice Anglia, Tapsoba Bayer Leverkusen i Trincao Sporting.
Natomiast z takich najlepszych trafów to jeden fiolet, Ronald Araujo i był Ronaldo na karcie Golden Baller. Także fajne trafy również w zestawach startowych. To tyle, moi kochani. Filmik się podobał, łapki w górę, ja się żegnam i widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!